Kiedy, no ja tu jak przyszedłem, to tak siedziałem i mówię, co ja tu robię w ogóle? No i tutaj jak, jak się kolega odezwał o tym, że zapił, to to mówię, nie, to chyba, to chyba też jest coś, coś o mnie, nie? E, ale ja sobie przy, y, przypominam właśnie takie czasy, że przychodziłem tam na kacu nieraz, nieraz pijany. I się po prostu i tak się czułem lepiej. Czułem, czułem się kimś szczególnym e, e, od tych, co nie piją. A bywało tak, że nieraz po prostu płakałem. Nie? Pamiętam taki meeting w Alejach Jerozolimskich, że po prostu nie wiem, czy ja byłem skacowany. Po tym meetingu mnie chłopaki zabrali i mnie tam wy, wywieźli gdzieś, bo ja już na centralnym tam urzędowałem. I dzisiaj ja oddziela mnie od Boga właśnie to, to, co ja miałem, że ja tu przychodzę, słucham i ja pierdolę, o rany Jolka, co on gada, co to jest w ogóle? To mnie oddziela od Boga, nie? Jeśli właśnie nie mogę wytrzymać z drugim człowiekiem, najchętniej bym go kopnął w dupę po prostu, nie? Kiedy nie mogę słuchać nawet, nie? Kiedy po prostu żygać mi się chce, nie? Tak jak dzisiaj gadaliśmy <laughs> o przyjściu tutaj, no nie? I, i wtedy jestem jak najdalej od ludzi i od Boga. Dla mnie to jest to, to samo. Jeśli jestem daleko od ludzi, to jak mogę być blisko Boga? No to jest w ogóle paranoja, nie? I Bóg, Bóg jest w każdym z nas, nie? W każdym jednym człowieku. Nie? W tym, w tym najgorszym nawet. Nie? No i teraz po wielu latach doszło do mnie, że ja, że ja nie muszę po prostu cierpieć z takim człowiekiem, nie? Mogę coś tam zrobić i, i powiedzieć bye bye, rób sobie dalej jak chcesz, nie? Kiedyś myślałem, że to po prostu nie, nieraz w ogóle się mogę nie odzywać, mogę nie zareagować, nie? Ale muszę pamiętać właśnie o takich wa- ważnych rzeczach, jak na przykład Kiedy tracę swoją wolność, nie? Kiedy, kiedy nie jestem po prostu w stanie kontrolować swojego życia. Muszę o tym pamiętać. I, i ja, ja wreszcie po jakimś czasie to wiem. Nie? Wtedy, kiedy sięgam po alkohol, czy tam, tak jak teraz jeszcze na papierosy, momentalnie y, tracę swoją wolność, bo staję się niewolnikiem tego uzależnienia. Nie wiem, jak to z kasynem, bo tam dawno nie byłem. E, nie wiem, e, jak tam z innymi sprawami. Myślałem, że nigdy sobie nie, nie poradzę z jedzeniem, ale okazało się, że daję radę, nie? Że tak naprawdę pomalutku, najpierw rzeczy najważniejsze. Nie? Ja wiem, że odbierało mi wolność całkowicie moje picie. Nie? Czyli z chwilą, gdy się napiję, to po prostu tracę wolność i, i nie jestem w stanie kontrolować absolutnie swojego życia. I teraz muszę sobie zadać pytanie, czy ja kontroluję na trzeźwo. Dzisiaj na, na tej mojej grupie wideo, audio tam ten przyjaciel z Anglii rzucił taki temat i, i ten, i, i tam większość mówi, że, że, że tak, że, że ja mam wpływ, jak jestem trzeźwy, na swoje życie, nie? Ale, ale czy to jest do, do końca prawda? Nie? Jaki, jakiś tam wpływ mam, e, ale na przykład jak wczoraj oglądałem Ronaldo, nie? No, tak chciał tą, tą bramkę strzelić i miał możliwości, nie? Całe życie, mój kumpel oglądał ten film o nim, no, no, poświęcił wszystko temu. To jest tak jak cyborg, no nie? Zaprogramował trzydzieści dziewięć lat i tak genialna forma. I ten strzał tam sto czterdzieści kilometrów na godzinę, no bo się to w pale nie mieści. To było. Taką bombę, ja sobie wyobrażam, tych w murze co stali, jakby któryś w łeb dostał tą piłką, to będzie tak jak kula. Ech, no niesamowite, ale ten. Ale ja się ucieszyłem, jak on nie strzelił, nie? Miałem radość, nie? No bo on uważał, że on po prostu musi tą bramkę walnąć, bo tam jemu brakuje do tego, tego, nie? I tak samo jest nieraz ze mną, nie? Mnie się coś wydaje, nie? Mam, mam nieraz jakieś miraże, nie?
Że to ma być tak i nie tak i tak. I tak ja tak żyłem, nie? Wiele, wiele swoich marzeń spełniłem, nie? I, i, i osiągnąłem to, co chciałem. I tak naprawdę, <laughs> tak jak żeśmy dzisiaj gadali, to mnie co, coraz bardziej, coraz częściej zachwyca to, że
Geniusz. Geniusz.
mogę godzinę, albo tam chwilę, albo sekundę się zachwycić tym życiem. Nie? Powiedzieć sobie, kurczę, no jakie to jest piękne. Nie? Nic mi tak naprawdę nie potrzeba, nic, kompletnie. No, inna sprawa, że tam mam, nie? Że, że mam gdzie spać, czymś jeździć, no mam kogo kocham, może, może też ktoś mnie kocha. No i czuję się spełniony tak naprawdę. Ale wielokrotnie tak było w moim życiu i było to za mało. Za mało. Bo ten ma lepsze autko, no, ten ma więcej pieniędzy, nie? A tam jest jeszcze taka, której, której jeszcze tam nie spałem i nie próbowałem, nie? I zawsze było to jakieś ten, nie? Teraz po prostu mam, mam tak jak z tymi rzeczami, które tam nieraz znajduję albo gdzieś, jak to się mówi, leżą w zasięgu mojego dawnego życia, nie? Mówię, przecież ty już jesteś inny człowiek, nie? Tobie jest to niepotrzebne. Ty masz tego, który ci wszystko da. Wszystko. Na ile mi tej wiary, wiary starczy, nadziei, a rzadko tej miłości, nie? Ja tutaj, słuchajcie, tydzień temu godzinę prowadziłem meeting i później pojechałem. Była druga część meczu, ja pojechałem dawać, nieść posłanie do noclegowni, nie? Gdzie przyjechał, jeden kumpel mój czekał już. Ja przyjechałem drugi, a oni się wszyscy patrzyli na nas jak takich idiotów, nie? Oni nie piją, to przyszli nawracać kogoś, nie? Oczywiście każdy musiał tam wejść trzeźwy, bo na początku al- alkomat musiał dmuchnąć. I była setka osób, ale na te spotkanie z nami to tam przyszło, weszło, przeszurało, przeszkadzało tego. Tam może z, z pięć, sześć osób słuchało, nie? Ale ja jeszcze miałem taką projekcję, mówię, no to tam przyjadę i będę mówił, a mi powiedzą, no mówię, oni pewnie będą chcieli to, co ja już mam teraz, nie?
A to nie wiedzą, że mnie to zajęło parę lat, nie? Żeby, żeby to, to osiągnąć. Ale okazało się, że nie, nic od nas nie chcieli, nic kompletnie, nic. Nawet nas słuchać nie chcieli. Nie. E, jeden, jeden chłopak powiedział, że kiedyś był, to że tam w Anglii spotkał się z A A, tak dalej, to tego, to tego. I co? Mógłbym sobie uważać, że dzień stracony i tak dalej, ale ja zyskałem. Ja zyskałem. I to jest to, co nie da się wytłumaczyć w żaden sposób. W normalnym świecie to nie, funk- nie funkcjonuje po prostu. No co, no idziesz gdzieś i ludzie nie przychodzą, to jesteś do, do dupy, nie? Bo ludzie cię nie chcą słuchać, no to po, po, co, po, po co tam chodzisz? Ale ja zyskałem. Dopiero do mnie doszło to, co Bill, że sześćdziesięciu sześciu pomógł i oni wszyscy zapili dalej. I prawdopodobnie nikt nie przeżył. Jeden się powiesił u niego tam w, w domu, nie? W Nowym Jorku. Jeden go okradł, ale Lois mu powiedziała, mówi, ale ty nie pijesz, zobacz, już pół roku, nie? I po pół roku dopiero spotkał doktora Boba i, i oczywiście alkoholicy tam, żeby było ciekawie, to dziewięćdziesięciu dziewięciu pomógł, ten setny to był doktor Bob. I tak już w Poznaniu prze, przekazali polskiemu A A, ci co przyjechali z Ameryki, nie, że na setkę alkoholików jeden przestaje pić. I Felek wtedy powiedział, to ja będę tym jednym. I jest. Ale czterdzieści siedem lat nie pije jeden. Dłużej od niego. Nie? Z tego Siemianowic tam gdzieś ze Śląska. No i powiem wam tak, że cały czas wydaje mi się, że gdzieś tam nieraz dochodzę, że już coś wiem, że to, a tu okazuje się, pak, następne drzwi się otwierają. <laughs> Nie mogę sobie przypomnieć, ja dzisiaj już tak się czułem znakomicie, tak fajnie, było mi tak dobrze. I coś jechałem rowerem, coś mnie tak wyprowadziło z równowagi, że koło kościoła się przeżegnałem i mówię, Boże, jak ci dziękuję, że... I tu jak zobaczyłem kolegę, nie, tak od razu tak przeleciałem po telefonie i mówię, kurczę blade, ile ludzi pije, nas tu jest garstka, taka tycia garstka, nie? A ilu ludzi się tu dzisiaj męczy. Dzisiaj nie mogą wyjść z cudu, nie? Między innymi nasz przyjaciel taki wspólny, nie? I mówię, i, i, i to jest to, co, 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 co ja często nie zauważam, nie? Szukam, gonię i tak dalej, a Nie wiem, kto to powiedział, ale ktoś bardzo, bardzo znany, nie wiem, nie wiem, czy coraz częściej zapominam, ale właśnie to powiedział, że w końcu przychodzi taki czas, że... I to między innymi Clint Eastwood też do tego nawiązywał, nie? Tylko że on to bardziej z rodziną połączył i tak dalej, i tak dalej. A jeszcze wracając do tych spraw, do tej przyjaźni i tego, słuchajcie, no ja tam przeprowadziłem wielu chłopaków przez ten program, ale ostatnio właśnie mi się przydarzyło, że trzech, trzech do mnie, czterech do mnie przyjechało, nie? Czterech do mnie przyjechało i normalnie poczułem taką, poczułem taką, no, nie wiem, nie wiem jak to nazwać, takie wzruszenie, że ja nie, nie mogę na, nawiązać kontaktu ze, ze swoimi synami, bo są takie, oni nie chcą, może ja nie jestem gotowy, może ja też nie chcę, nie wiem, ale jest to trudne. A tutaj po prostu, jak to się mówi, mam jakby takich nowych swoich synów, nie? Mam, mam po prostu chłopaków, no, którzy mi, którzy mi pomagają. Ja im kiedyś dałem siłę, a oni wczoraj mi dali swoją siłę, nie? A to tak normalnie, że aż się wzruszyłem, nie? I, i to są, to są takie momenty, że nie, ja, ja, ja przez pięć lat ja nie wiedziałem, po co, po co ja ten program w ogóle przekazywałem, po pół roku na jednego gościa trzeba poświęcić, nie? I mówię, po co to wszystko, jak tutaj ten... I, i wczoraj to zrozumiałem, nie? Wczoraj to do mnie doszło, że to przychodzi taka chwila, tak jak z tym szczęściem, nie? No, no bo co, co to jest szczęście? Zawsze szczęście to myślałem, że tu, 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 tu i to. Nie, szczęście to jest nieraz chwila. Chwila, sekunda i czuję tą no, niesamowite jakąś taką bliskość z ludźmi, z Bogiem. Po prostu jest, jest mi dobrze. Jest mi dobrze w tym, w tym świecie. I nieraz pryk i to się momentalnie kończy. A wiem co, bo ja dzisiaj tam stawiałem fut, futrynę i ten z kolegą i ten. I nagle my żeśmy skończyli, moja Magda mówi, to dobrze, że już nie będzie huku i zaczęły te kosiarki na dworze tymi kosiarkami jeździć. I ja, ja po prostu straciłem już cierpliwość. Także wiem, że jestem bardzo słaby, że potrzebuję pomocy. Sam tej pomocy nie, nie uzyskam, ale mój, mój problem się, się, się zaczyna wtedy, kiedy wydaje mi się, że już coś wiem i coś wiem. Nie? Dzisiaj wiem, że cały czas się uczę. Nie? Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Wiesiek.